Wychowałem się, wiecie, w rodzinie rozbitej. Wychowała mnie w sumie mama sama. Miałem chyba 2 lata, jak rodzice się rozwiedli. Miałem siostrę starszą ode mnie o 2 lata i siostra poszła mieszkać do ojca. Ja mieszkałem z mamą. I moje dzieciństwo nie było proste, dlatego że mama, jak się rozwiodła z ojcem, nadużywała alkoholu. Póki jeszcze moja babcia żyła, to babcia, można powiedzieć, że mnie wychowywała. Później już można powiedzieć, że chowało mnie podwórko, dlatego że no, mama miała problem ze sobą. Różnie to życie się jej układało. Byłem świadkiem różnych libacji, przemocy w domu, alkohol lał się strumieniami. Niejednokrotnie musiałem w nocy jako małe dziecko biegać, dzwonić na milicję w tamtym czasie jeszcze, bo w domu były awantury. Mama była niejednokrotnie pobita tam przez przyjaciela, bo próbowała sobie ułożyć życie z różnymi mężczyznami i ja w takim środowisku dorastałem. Kiedy miałem już tak gdzieś 17-18 lat, zaczęły się pierwsze moje eksperymenty z alkoholem. I wiecie, ja wcale nie chciałem, nie planowałem sobie takiego życia, jakie się później u mnie pojawiło, bo patrząc na to, co mama robiła, to nie byłem z tego zadowolony. Niejednokrotnie było tak, że znajdowałem mamę gdzieś na melinie pijackiej, okradzioną w różnym stanie. Mama kilkakrotnie próbowała sobie odebrać życie, nie radziła sobie z emocjami. Teraz to wiem, że nie radziła sobie z grzechem. Finalnie było tak, kiedy miałem 24 lata, moja mama odebrała sobie życie. Ja miałem 21 lat, kiedy w sumie 19 lat wyszedłem, 20 lat wyszedłem z wojska. Przyjąłem się do takiego supermarketu w Katowicach jako pracownik magazynowo-sklepowy. Tam zacząłem pić. Alkohol był na wyciągnięcie ręki. Ja dość byłem takim chłopakiem sprytnym, szybko awansowałem. Zrobili mnie kierownikiem magazynu spożywczego. Miałem klucze do magazynu z alkoholem, z papierosami. Tam praktycznie wszyscy kradli i ten alkohol był na wyciągnięcie ręki. Bardzo szybko się uzależniłem. Po około 2-3 latach już nie radziłem sobie, już po prostu nie przychodziłem do pracy, robiło się coraz gorzej. W pewnym momencie kierowniczka działu kadr powiedziała mi: Paweł, albo się zwolnisz, albo my cię zwolnimy.
I tak zrobiłem, zwolniłem się sam i było coraz gorzej. Miałem 27 lat, poznałem dziewczynę, zaszła w ciążę, ale wiecie, ja się nie nadawałem ani na ojca, ani na męża, zresztą nie mieliśmy nawet ślubu. Ona przeszła ze mną koszmar, ja po prostu patrzyłem tylko, żeby się napić. Dla mnie nie było ważne, czy ona ma pieniądze, jakiekolwiek środki do jedzenia, czy żeby dać dziecku. Ja musiałem się napić i potrafiłem jej wynieść wszystko z domu, co się dało, co szło spieniężyć, biżuterię, nawet kiedyś ostatnie pieniądze na pampersy, które mi dała, wyszedłem do sklepu, już nie wróciłem, wróciłem po 3 dniach, nie obchodziło mnie nic, w mojej głowie było coś takiego, ona sobie poradzi, ma przecież sąsiadkę, czy tam mamę, czy kogoś, a nie interesowało mnie nic, to totalna znieczulica. I wiecie, ja szukałem gdzieś pomocy, później gdzieś takie były momenty, że gdzieś próbowałem w AA, nawet już w takiej bezradności, bo pracę traciłem jedną za drugą. I w takiej bezradności poszedłem nawet do psychiatry i zaszyłem sobie esperal. I można powiedzieć, że podziałało to na mnie, pomogło mi na okres 3 lat. Przez 3 lata nie piłem i była taka dość, można powiedzieć, chwila w moim życiu, gdzie się troszkę odbiłem, troszkę naprawiłem w tym naszym życiu rodzinnym, ale były to czasy, że było dość ciężko o pracę, zarobki były słabe, a to wiadomo, człowiek chciał się czegoś dorobić. W międzyczasie mój szwagier wyjechał do Anglii, to było w 2001 roku i w 2003 roku ja zapragnąłem, że może ja bym też pojechał na trochę do tej Anglii, to się szybko odkujemy, staniemy na nogi, nasze życie będzie wyglądało lepiej, kupimy sobie jakiś samochód i tak dalej, i tak dalej. Takie były plany, marzenia i tak się stało. W 2003 roku wyjechałem do Anglii. 3 miesiące wytrzymałem w trzeźwości. Po 3 miesiącach, jak odpaliłem, że tak powiem, to przez 4 lata ponad piłem. Stoczyłem się tam na samo dno. W międzyczasie ona tam przyjechała do mnie na chwilę z dzieckiem, ale już wiedziała, że ja piję i zaczęły się kłótnie, awantury między nami i można powiedzieć, pozbyłem się jej, pozbyłem się dziecka. Ona nie mogła już wytrzymać ze mną, wróciła do Polski, a ja po prostu wtedy, no już totalne dno. Spałem po pustostanach, po skłotach, zapuściłem się strasznie, co chwilę zmieniałem mieszkanie, bo nie było mnie stać. Tam nie było tak, że nie płacę za mieszkanie i mieszkam, tylko nie zapłaciło się tydzień, dwa i trzeba było się wynosić. I spałem, tak jak mówię, po budowach, w różnych miejscach. Wiecie, zapuściłem się do tego stopnia, że kiedyś z kolegą, jak żeśmy weszli do autobusu w Londynie na ten górny pokład, bo tam piętrowe autobusy są, to ludzie, którzy byli na górze, zeszli na dół, tak od nas śmierdziało.
Grzybica nóg, po prostu zapuszczony strasznie i nie mogłem sobie tam poradzić. Tam nie ma tak jak w Polsce, że są ośrodki takie dla osób uzależnionych i jest to za darmo. Tam jest wszystko płatne, prywatne i takiej pomocy tam nie mogłem uzyskać. I wiecie, gdzieś w moim sercu tak zostało tylko po prostu, chociaż był taki moment w moim życiu, że w Polsce, kiedy jeszcze byłem, jak byłem zaszyty, że wołałem gdzieś do Boga, prosiłem Boga, żeby w tych momentach takich trudnych, żeby nie zapić, żeby się trzymać. I to była moja gdzieś taka deska ratunku, że tak powiem. Miałem gdzieś świadomość, bo jako dziecko babcia mi zaszczepiła w sercu takie istnienie Boga, uczyła mnie pacierza, jak to się mówi, i miałem tą świadomość w moim sercu, że Bóg jest, nie? Ale bojaźni nie miałem przed Bogiem. I po kilku latach tam będąc w Anglii, tak jak mówię, kiedy już się stoczyłem na samo dno, wiecie, pamiętam jak dziś, jak poszedłem do parku, padłem na kolana, zacząłem płakać w tym parku i ja mówię: Boże, ja nie umiem żyć. Wiecie, ja tak spojrzałem na swoje życie, na przeszłość, na to wszystko, co zrobiłem, co zniszczyłem, co zrujnowałem. Ja mówię: Boże, ja nie potrafię żyć, proszę Cię, pomóż mi, zrób coś z moim życiem, bo ja nie umiem żyć, ja wszystko zniszczyłem, nie? Wierzę, że ta modlitwa miała bardzo duże znaczenie, bo można powiedzieć, po kilku latach, bo to był proces, to nie było tak od razu, ja tam przechodziłem różne rzeczy i szukałem pomocy, wiecie, i nawet przyjechałem do Polski na trochę i do psychiatry poszedłem i jakieś krople brałem tam, psychotropy, bo miałem stany takie depresyjne i tak trochę piłem, trochę przestawałem, później znowu wpadałem w ciąg alkoholowy, cały czas po prostu coś się działo strasznego. Moja siostra, która była ode mnie 2 lata starsza, ona też miała poważny problem z alkoholem. Przyjechała tam później do mojego szwagra, do Anglii, ale zrobiła mu tam koszmar. Odeszła od niego, poszła do innego mężczyzny i doszło do tragedii, wiecie, zamordowali ją na melinie pijackiej. Miała 39 lat. Wiecie, i mnie naprawdę było ciężko się podnieść po tym wszystkim, co ja przeżyłem, co doświadczyłem. Do Polski już nie miałem po co wracać, bo kobieta ta, z którą miałem dziecko, wiecie, ona mi zabrała mieszkanie, które tam było niby byłem właścicielem, najemcą głównym, ale tak zrobiła, że po prostu zostałem bezdomny i ciężko mi było nawet uchwycić się czegokolwiek, że coś jeszcze się może w moim życiu zmienić.
I wiecie, tak jak w Biblii jest napisane, w tej całej udręce zacząłem wołać do Boga, bo nie widziałem już innego ratunku. W międzyczasie, kiedy tam byłem właśnie w Anglii, poznałem takiego Łukasza. Tu dzisiaj jest jego mama, nie wiem, czy jest jeszcze, ale o, jest tutaj siostra Małgosia. I Łukasz właśnie, nasze drogi tam się przeplatały, myśmy razem pracowali i on mi zaczął mówić o Bogu. O Bogu, jakiego ja nie znałem. Zaczął mi mówić o żywym Bogu, o innym, o takim, który mnie kocha, który ma dla mnie nowe, lepsze życie. Wiecie, i do mnie to tak nie bardzo docierało, bo on wtedy jeszcze nie był tak do końca nawrócony, jego życie też było takie troszkę skomplikowane, jeszcze niepoukładane, ale coś mnie ciągnęło. Widziałem, że on czyta Słowo Boże i przez kilka lat następnych widziałem, że on faktycznie poszedł za Bogiem, zmieniło się jego życie. Zaproponował mi kiedyś pójście do kościoła takiego polsko-rosyjskiego i mówi, żebym tam poszedł, że pomodlą się o mnie, żebym oddał swoje życie Jezusowi, że Bóg może zmienić moje życie nie do poznania. Wiecie, i ja tak zrobiłem. Przyszedł taki dzień, poszedłem z nim do tego kościoła i tam faktycznie zrobiłem takie wyznanie, chociaż nie bardzo wiedziałem do końca, co to znaczy, ale wiedziałem, że potrzebuję po prostu wręcz po prostu Boga. Tylko Bóg może zmienić moje życie, bo już moje możliwości już się wyczerpały. I zrobiłem wtedy takie wyznanie, ale tak można powiedzieć, że w tamtym momencie niewiele się zmieniło, dlatego że ja w międzyczasie jeszcze poznałem taką dziewczynę, tam żeśmy razem mieszkali i te moje życie nie było takie po prostu wolne od grzechu, że tak powiem, jak powinno być. I jeszcze się zachwiałem wtedy i minęło później kilka lat, kiedy naprawdę to się naprawdę stało, kiedy naprawdę zapragnąłem zostawić to wszystko, porzucić wszelki grzech, wszelkie jakieś nierówności, niepozałatwiane sprawy. I przyszedł taki dzień w moim życiu, że właśnie przyjechałem do Polski z Łukaszem, z jego bratem, jeszcze z Mateuszem. Pojechaliśmy, odwiedziliśmy takiego brata w Krakowie i u niego w domu, wiecie, on, człowiek, którego w sumie nie znałem, ale wiedziałem, że jest wierzący, że tak blisko Boga. W ogóle docelowo mieliśmy przyjechać na Dni Nowej Szansy do Wisły wtedy, ale tam żeśmy się na chwilę zatrzymali w tym Krakowie u tego brata i będąc u niego w domu zaprosił nas na kawę, chyba na obiad. Posiedzieliśmy tam chwilę i ja siedziałem, po prostu byłem cały roztrzęsiony, bo miałem takie depresyjne stany, myśli samobójcze, różne rzeczy się działy we mnie. I wiecie, i tak siedzimy, mnie się płakać chciało w tej bezradności, bo przychodziły mi myśli do głowy: chłopie, uciekaj stąd, bo to jakaś sekta, oni chcą cię w coś wciągnąć.
Ale jednak zostałem i ten brat Zbyszek się zapytał mnie, mówi: Paweł, czy ty chcesz, żebym ja się o ciebie pomodlił? I wiecie, to było naprawdę, ja tak pragnąłem wolności, pragnąłem, żeby coś się w moim życiu wydarzyło ponadnaturalnego, żebym po prostu, bo ja myślałem, że zwariuję. I ja mówię, że tak, że chcę bardzo. I wiecie, on przyklęknął tam i mówi, to ty sobie siedź, ty nie musisz nic zrobić. Mówi, ja, mówi, nic nie będę robił. Mówi, jeżeli ktoś coś może zrobić, to tylko Bóg. I wiecie, on przyklęknął, ten Łukasz też przyklęknął tam i żona tego Zbyszka. I wiecie, i przyszła Boża obecność. Ja nie wiem, jak to się stało, ale ja tam płakałem jak dziecko, ja miałem spodnie, koszulę, wszystko mokre od łez. Ja poczułem, tak jak tutaj brat Zbyszek mówił, ta światło przyszło, mnie tak prześwietliło, wiecie, ja zobaczyłem ten brud, ten cały po prostu brud, tą nieczystość, te wszystkie moje grzechy, których ja się dopuściłem w życiu. Zobaczyłem, jak ja jestem brudny, jak jestem obleśny w obliczu Boga. Ale zaraz potem, wiecie, przyszła niesamowita Boża miłość i ja doświadczyłem na sercu Bożego uwolnienia, Bożego przebaczenia. Poczułem, jak Bóg zabiera ten ciężar z mojego serca, jak ściąga ze mnie ten bagaż tego obciążenia, tego po prostu, tych wszystkich rzeczy, to po prostu zostało tak jakby rozwiane w powietrzu. I poczułem taką wolność, taką niesamowitą radość w sercu, wiecie, i ja tych ludzi tam prawie nie znałem. Ja ich wyściskałem, jakbym ich znał lata, wiecie. Ja płakałem ze szczęścia, skakałem z radości, wycałowałem ich, wyściskałem. Bóg po prostu, ja nie wiem, jak On to zrobił, ale uwolnił mnie w jednym momencie z alkoholu, z papierosów, z przeklinania. Dał mi nowe życie. Wiecie, jeszcze zanim ten moment nastąpił, ja pamiętam, miałem taki moment, kiedy, bo ja szukałem naprawdę na wszelkie sposoby pomocy. I pamiętam, kiedyś pojechałem tam w Anglii do takiego kościoła katolickiego i tam mówię, może się wyspowiadam, może mi pomoże. I wyspowiadałem się, ale nic się ciekawego nie stało i siedziałem w ławce tam w tym kościele i pierwszy raz się wtedy spotkałem ze Słowem Bożym. I tam leżały takie ulotki. I ja na tej ulotce przeczytałem, tam było z Księgi Jozuego werset i pisało, że nie bój się, bo sam Pan, który pójdzie przed tobą, będzie przy tobie, nie opuści cię i nie porzuci. Nie lękaj się, nie drżyj. I wiecie, ja to słowo, pierwszy raz się spotkałem ze Słowem Bożym. Ono mnie tak przeszyło na wskroś. Ja wiedziałem, że to Bóg do mnie mówi. I wiecie, to słowo, które wtedy przyjąłem do serca, że nie opuści mnie i nie porzuci. Nie lękaj się, nie drżyj. I Bóg jest wierny. I byłem 19 lat w Anglii. Dwa lata temu wróciłem do Polski. Wiecie, to, co Bóg zrobił w moim życiu już w Anglii, to jest nie do opisania. Ja tam byłem na ulicy, spałem po pustostanach później, bo to były lata. Bóg Po prostu tak przemienił moje życie. Ja tam zrobiłem prawo jazdy na autobusy. Ponad 4 lata byłem kierowcą autobusów w Londynie. Później jeździłem w firmie turystycznej luksusowymi autokarami. Teraz wróciłem do Polski po prostu z takiego nieudacznika, z takiego człowieka, który po prostu był na samym dnie. Koledzy w Polsce to czekali tylko, aż przyjdzie wiadomość, że zapiłem się gdzieś w parku, że gdzieś mnie znaleźli na skłocie, bo wszyscy wiedzieli, że po prostu już ze mnie nic nie będzie. I kiedy wróciłem do Polski, wiecie, oni nie mogą uwierzyć. Ja mówię, że to Bóg zrobił. Oni mówią, Paweł, sam sobie to zrobiłeś, ale ja wiem, jaka jest prawda. Bez Jezusa Chrystusa, bez przebaczenia Jego grzechów, wiecie, diabeł by mnie rozszarpał. Ja bym skończył, albo bym się zapił, albo bym popełnił samobójstwo. Ale Bóg jest wierny, tak jak mi powiedział, że nie opuści mnie i nie porzuci. Dał mi nowe życie. Wiecie, mam nową Bożą rodzinę, mam braci i siostry, można powiedzieć, na całym świecie. Jestem Bogu naprawdę wdzięczny. Moją radością teraz jest życie z Bogiem i naprawdę każdemu, który szuka takiej pomocy, powiem wam, nie zastanawiajcie się. Nie ma nic lepszego, jak powierzenie swojego życia w ręce Boga, tego, który uczynił niebo i ziemię. On może daleko więcej uczynić, niż wy sobie wyobrażacie. Tylko trzeba Mu zaufać. Amen.